Część 10. Zarządzanie zmianą. Sformułowanie nowej strategii firmy wymagać może wprowadzenia rozmaitych zmian w sposobie jej funkcjonowania. Mogą to być zmiany dotyczące lokalizacji firmy, wykorzystywanych technologii, układów partnerskich, wewnętrznych polityk, a także zmiany struktury organizacyjnej. Zmiany organizacyjne opatrzone są zazwyczaj najwyższym priorytetem realizacji. Budowanie i przekształcanie struktury organizacyjnej polega na grupowaniu zadań, funkcji i tworzeniu odpowiednich komórek organizacyjnych. Granice, w jakich możliwe jest racjonalne kształtowanie struktury organizacyjnej firmy, wyznaczają dwa podstawowe parametry: maksymalna rozpiętość kierowania oraz minimalny łańcuch poleceń. Przesądzają one w największym stopniu o możliwościach spłaszczenia struktury organizacyjnej firmy. Organizacja funkcjonowania firmy w skali międzynarodowej to decyzje dotyczące podstawowej formuły jej funkcjonowania, czyli sposobu organizacji dostaw, produkcji, dystrybucji, marketingu, działalności badawczej, a także wielu innych zadań. Są to decyzje podejmowane w sferze strategii funkcjonalnej firmy realizowanej na poziomie korporacyjnym. Wprowadzanie zmian zawsze wywołuje naturalny niepokój pracowników dotyczący ich sytuacji zawodowej. Typową psychologiczną reakcję, jaka towarzyszy wprowadzaniu zmian, można podzielić na 5 podstawowych faz. Fazę złości, zaprzeczenia, targowania się, depresji i akceptacji nowej sytuacji. Długość oraz przebieg tego psychologicznego cyklu jest inny w każdej konkretnej sytuacji. Efektywne zarządzanie zmianą wymaga odpowiedzialnego zaangażowania liderów, czytelnej informacji, szkoleń oraz motywowania i bezpośredniego angażowania pracowników w zmiany. Komunikacja jest tym elementem zarządzania, który ma pierwszorzędne znaczenie zarówno w kontekście wprowadzania strategicznych zmian, jak i kształtowania właściwej kultury korporacyjnej w firmie. Ważna jest treść komunikatu, jego forma oraz kanały dystrybucji, czas i częstotliwość rozpowszechniania.